Tym razem Amazonka dosiada kuca Nutka Pony Sport. No to trzymamy kciuki i życzymy powodzenia. Olga Skrobacz i Nutka Pony Sport.
Milongoni mulani hafanana, mabana kukanela sha la la la. Milongoni mulani hafanana, mabana kukanela sha la la la. Benara mina hafanana, mabana kukanela sha la la la. Benara mina hafanana, mabana kukanela sha la la la. Hey, makidudayuda, mulongo hafanana, wakididi, wakidudayuda, bula bula na boina. Hey, makidudayuda, mulongo hafanana, wakididi, wakidudayuda, bula bula na boina.
Zakończyła swój przejazd Olga Skrobacz na koniu Nutka Pony Sport. Wynik tego przejazdu zero punktów karnych, czas dziewiętnaście i dziewięćdziesiąt siedem setnych sekundy i to jest drugie miejsce, drugie miejsce w finale. Wszystkich uczestników tego finału już za chwilę poprosimy o wyjazd do dekoracji, a pierwsza trójka to bardzo prosimy, aby przy waszych koniach byli.